Jestem w niebie, w siódmym niebie, kiedy w tańcu czuję ciebie blisko siebie. W takiej chwili widzę cały świat przez mgłę, gdy policzek twój do mego tuli się. Jestem w niebie, w siódmym niebie. Nic mnie wtedy nie obchodzi oprócz ciebie. Cały świat wiruje i z radością tchnie, gdy policzek twój do mego tuli się. Filozofia czczą przyjemność poza nawias rzuca precz i powiada, że tańczenie to najgłupsza w świecie rzecz. Trudny temat do dyskusji, czy to słuszne jest, czy nie. Wystarczy raz zatańczyć z tobą, żeby zmienić zdanie swe. Wierzaj mi, że nie ma nic słodszego, nic milszego, nic jest taniec z tobą.